Panie prezesie, wakacje się rozpoczynają, będziemy podróżować, a wszystkim zależy na tym, aby było taniej, stąd taka wakacyjna promocja.
Tak, stąd taka wakacyjna promocja. Mieliśmy taką wakacyjną dużą promocję w tamtym roku i generalnie chcemy tę promocję kontynuować. Ja bym sobie życzył, żeby te promocje były co roku, ale no trudno dać stałą gwarancję z racji tego, bo to jest różny czas. No kwestia kształtowania cen. Powoli widzimy stabilizację, jeżeli chodzi o ceny paliw. Ta stabilizacja pozwala na to, żebyśmy realizowali promocje, a z drugiej strony promocje to jest też zwiększanie palety klientów, to jest lojalizowanie naszych klientów, więc to są również zadania biznesowe, ale z drugiej strony chcemy Polakom pokazać, że to, co robimy, ma sens, że ta budowa koncernu, który zbudowaliśmy, ma zdecydowanie większą siłę, że ten koncern może zdecydowanie lepiej reagować na różne działania, szczególnie również na działania w gospodarce. I tak naprawdę mogę się z Państwem podzielić tym trudnym czasem, jakim była pandemia, tym trudnym czasem jest ja czas wojenny, tak naprawdę niestabilności węglowodorów, zmiany tak zwanej logistyki. I powiem Państwu tak naprawdę szczerze, przetrwaliśmy dzięki temu, że już praktycznie siedem lat do tego przygotowywaliśmy się. To znaczy się, oczywiście byśmy nie wiedzieli, że ta sytuacja wojenna się tak rozkręci i będzie blisko naszych granic, ale ja zawsze uważałem, że dywersyfikacja czy zmiana kierunków dostaw nie może być związana w żadnym wypadku z jednym partnerów. I do tej pory mamy takie działanie. To nie jest tak, że my jesteśmy związani z jednym partnerem w zakresie dostaw. Jesteśmy związani z większą ilością partnerów i będziemy związani z większą ilością partnerów i będziemy Państwa o tym informować. Tak samo ta stabilizacja, jeżeli chodzi o ceny gazu. Przecież to nie jest tylko, proszę Państwa, kwestia paliw. Proszę zobaczyć, zamrożenie cen gazu. Dopłacamy czternaście miliardów. Jeżeli chodzi o tego klienta cennikowego, co miesiąc ogłaszamy mniejsze ceny tak naprawdę gazu. I to są jedne z najniższych cen gazu dla klientów, które są w Europie, więc, więc tu jest bardzo duży wysiłek, a tylko przez to, że mamy na tyle dużą poduszkę finansową, że my możemy już hedżować ten gaz, możemy go zabezpieczać po odpowiednich cenach, a nie udałoby się tego zrobić, gdybyśmy byli rozdrobnionym koncernem, ponieważ siłą naszą jest to, że mamy wiele filarów swojej dochodowości, w związku z tym w różnym okresie czasu czasami nie zarabia się na rafinerii, zarabia się na petrochemii, nie zarabia się na energetyce, e, zarabia się e, na a generalnie choćby e, wyrobach paliwowych. Różne są czasy i to jest stabilizacja.
Panie prezesie, no właśnie, te trudne czasy też pozwoliły bardzo dobrze inwestować, zarabiać, czego efektem jest dywidenda najwyższa w historii, którą będziecie za chwilę dzielić się z akcjonariuszami.
Tak. O nie, nie będzie, to już jest decyzja, ponieważ jest decyzja walnego, to jest dywidenda sześć miliardów czterysta, ale proszę zobaczyć, część tej dywidendy trafi do państwa. Praktycznie połowa trafi do państwa, to jest około prawie trzech miliardów dwieście milionów, czyli trafi do budżetu państwa. Więc no, jak ja czasami słyszę zapowieści prywatyzacji Orlenu, to ja zadaję pytanie, czy ten zysk wtedy trafiłby do państwa, gdzie by ten zysk wtedy trafił? Więc niejednokrotnie ja zdecydowanie słysząc te różnego rodzaju dziwne, e, e, dziwne pomysły na Orlen, typu podzielić go na kawałki i sprzedać, no to proszę Państwa, podzielić dziś na kawałki Orlen i sprzedać to jest po prostu samobójstwo. To jest samobójstwo gospodarcze tak naprawdę. I firma, która jest podzielona na kawałki, ona nigdy nie będzie miała pewnej atrakcji cenowej, to będzie po prostu słaba firma. I świat nie idzie w tym kierunku. Świat właśnie idzie w tym kierunku, żeby ten przemysł bardziej był zintegrowany.
Zadania realizacji, ostatnie pytanie, to wszystko, co się dzieje teraz w P K N Orlen, uzyskało też duże poparcie akcjonariuszy, bo jednogłośne prawie absolutorium to też świadczy o dobrym kierunku.
I bardzo dziękuję za te odpowiedzi, bo czasami co po niektórzy próbują za właścicieli firmy podejmować decyzje i mówić. I tak za właścicieli firmy podejmowano decyzję w przypadku połączenia Orlenu z Lotosem, że bez mała sto procent właścicieli wyraziło chęć na połączenie, mając pełne informacje, a co po niektórzy krytykują, to co odbieramy prawo głosu właścicielom i teraz pokazujemy, że jeżeli chodzi o absolutorium, bez mała sto procent na walnym udzieliło absolutorium, czyli pozytywnie oceniło moją pracę i pracę zarządu. I to nie jest tylko Skarb Państwa, to są fundusze, to są akcjonariusze instytucjonalni w wielu krajach tak naprawdę, którzy pozytywnie oceniają rozwój Orlenu. I jeżeli ktoś krytykuje Orlen, a nie ma w tym zakresie wiedzy merytorycznej, to ja go odsyłam właśnie do walnego i odsyłam go do ludzi, którzy na tym biznesie się znają.